Cześć, siemanko, dobry wieczór, dzień dobry. Z tej strony Polo. Dzisiejszy odcinek miał być o tym, jak spędza się święta Boże Narodzenie w Birmie, a w sumie będzie o tym, jak ja spędzam, ponieważ w Birmie świąt raczej się nie spędza, więc muszę wam pokazać, jak ja to robię. Jeżeli chodzi o Birmę, większość kraju to buddyści i tutaj świąt się nie obchodzi. W tej miejscowości, w której ja jestem aktualnie, czyli w Pha An, nie ma nawet żadnych ozdób świątecznych. Jestem na lokalnym markecie, nie widać tutaj nic, co by przypominało jakkolwiek święta Bożego Narodzenia. Temperatura również, jak widać, jest wysoka, nie wiem, pewnie ponad dwadzieścia stopni. Zaszło słońce, jest koło godziny, zaraz sprawdzimy dokładnie, siódma wieczorem, czyli po pierwszej gwiazdce. I ja dzisiaj będę zasiadał jeść dwanaście potraw, tak jak to zazwyczaj robiłem w, w domu w Polsce. Od czterech lat nie spędzam świąt w domu, nie było mnie. W tym roku Birma, w zeszłym roku Sri Lanka, wcześniej Filipiny, jeszcze wcześniej Tajlandia, czyli wszystko w Azji Południowo-Wschodniej. Hello, Mingalaba. No i dzisiaj będziemy jedli dwanaście potraw. Ogólnie jedzenie tutaj wygląda bardzo, bardzo smacznie. Na początku sam nie wiedziałem, jak może wyglądać jedzenie tutaj w Birmie, ponieważ nie sprawdzałem, ale zobaczcie, wygląda naprawdę bardzo dobrze. Mam nadzieję, że będzie wystarczająco miejsca u mnie w brzuchu, żeby włożyć tam, <laughs> za przeproszeniem, dwanaście potraw. Na targu jest wszystko. Na targu są owoce, ryby, mięso, potrawy z ryżu, potrawy z makaronu, potrawy z mąki, z jajka. Naprawdę ze wszystkiego. Potrawa numer jeden. Nie mamy zielonego pojęcia, co to jest. Zapytaliśmy tutaj panią, jak się nazywa potrawa, ale niestety nie potrafi nam powiedzieć, ponieważ nie mówi w języku angielskim. Wygląda na to, że jest to tofu z dodatkiem chili oraz orzeszków. Ta pierwsza potrawa kosztuje pięćset kiatów, czyli złoty trzydzieści. Jezuba. Tak jak mówiłem, ta pierwsza potrawa, czyli chyba tofu. Dzisiaj rozpieszczam swoje kubki smakowe.
ဆိုင်စားအစုံလုံးမှပဲ စုံစံရှိနေစုံစံရှိနေလက်မအားဘူးလို့
Mm.
Pierwsza potrawa bezboleśnie. Czasami zastanawiam się, czy ja jestem w stanie wciągnąć dwanaście potraw za jednym razem. Nie mówię tu takiej ciągłości, wiecie, że w ciągu całego dnia, tylko ja przychodzę na market i na kolację jem jednorazowo dwanaście potraw. Miejmy nadzieję, że no uda się to zrobić, no bo wypadałoby. Chciałbym. Opcja numer dwa i trzy. Sałatka z makaronem i rosół. Sałatka wygląda bardzo ładnie i jest dość spora, jeżeli chodzi... No, moja dłoń jest też duża, ale okej. Do tego jest rosół, a sałatka jest z makaronu. Mm, zupa bardzo smaczna, taki azjatycki rosół. Próbujemy makaronu. Można powiedzieć, że podrobione pierożki, czyli samosy indyjskie. Potrawa numer cztery. Jedna sztuka. Próbujemy samosy. Mm. Z warzywami. Really good, warzywa. Bardzo smaczna. Numer pięć, idzie placek z kokosa. Is it sweet? Na słodko, więc bierzemy jedną sztukę. One please. Pozycja numer pięć. Placek z kokosa. Placek jest ciepły. Mm. Taki słodki naleśnik. Naprawdę bardzo fajny taki mały deserek. Kolejna rzecz, nie wiadomo co to jest. Wygląda następująco, zobaczcie. Coś jak placek ziemniaczany, ale nie do końca, jest zimne. Mm. Nie wiem, kokos? Ale jest słona.
Numer sześć. How much is one?
That's nice.
How much is...
I don't know. I don't know. I didn't I didn't ask yet. Do you like steam buns?
Na kolejny, na kolejne danie w sumie lecą pierogi. Wyglądają bardzo fajnie z wieprzowiną. Wygląda następująco. Mmm. Ciut słodkie, ale zajebiste w smaku. Żeby nie było, że jem tylko i wyłącznie małe porcje, same jakieś pojedyncze pierożki, ale tu krzyczą. Pozycja numer osiem. Makaron smażony. Następna pozycja, wydaje mi się, że dziewiąta. pięćset kiatów. Mięso grillowane. To jest kurczak w sosie na grillu. Cieknie sosem. Mmm. Zajebiste. Zostały jeszcze trzy. Mógłbym wam powiedzieć, że nie ma miejsca w moim żołądku, ale bym was okłamał. Mam jeszcze sporo. Więc jeszcze dwie duże porcje przede mną. Wszystko wygląda bardzo, bardzo apetycznie. Kolejna rzecz, jesteśmy przy końcówce, ja nadal jestem głodny. To taka cieciurka. Zobaczcie. Na początku myślałem, że kokos, ale nie. Smażona w ten sposób. osiem sztuk. osiem takich kuleczek posypanych sezamem. Zimne. Puste w środku. Na przedostatnią rzecz idzie sałatka z papai. Wygląda... Thank you, yeah. Wygląda bardzo smacznie, pani robi świeże. Przyrządza na miejscu. Wygląda naprawdę apetycznie. Co wy się wstydzicie, co? <laughs> Zobaczcie, w ogóle tu pieniądze są w stanie naprawdę bardzo kiepskim. Tu jest dziura.
Można przełożyć palca przez pieniądze, <laughs> zobaczcie, taka dziura. A i tak się nadają do użytku. Numer jedenasty, sałatka z papai. I numer dwunasty, shake, truskawka i banan. Sałatka jest bardzo specyficzna, jest ostra, jest słodka, jest kwaśna. Trochę jest czosnku w środku, zobaczcie, z, że tak powiem, skorupce, ale zjadliwe. Powiem wam, że coś tam pojadłem. Jestem świrem, bo mógłbym zmieścić więcej, ale jest dopiero godzina dziewiętnasta, zajęło mi to niecałą godzinę zjedzenie dwunastu potraw, więc najprawdopodobniej dzisiaj jeszcze raz wyskoczę na kolację. Wiem, że to dziwnie brzmi. Pewnie pytacie, dlaczego tak jem. Nie mam zielonego pojęcia, ale potrafię zmieścić naprawdę czasami bardzo dużo. To nie jest dobre, bo zawsze płacę dużo w restauracji. Zapraszam na podsumowanie. A więc krótko i na temat, jeżeli chodzi o Birmę, to jest tutaj, <laughs> wybaczcie, straszna zamuła, nic się nie dzieje na mieście. Ogólnie ludzie w Birmie nie prowadzą nocnego trybu życia, nie ma imprez, yy, nie ma dobrą sprawę nic ciekawego, co by się działo, miejsca, gdzie można byłoby wyjść. Świąt tutaj takich naszych się nie obchodzi, więc jest zamuła, nie ma żadnych ozdób. W niektórych hostelach czasami można było spotkać tego typu rzeczy, ale oczywiście nie wszędzie. Tak jak mówię, nawet u mnie w hostelu jest zamuła, trzy osoby, trzech ziomeczków sobie dzisiaj tutaj pije wódeczkę. Pozdrawiam serdecznie, to tyle jeżeli chodzi o całą imprezę. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.